Na pewno nie znamy prawdy, tej, która jest tam głęboko schowana w dokumentach rosyjskich, ale mam nadzieję, że czas przyjdzie i dowiemy się o tym wszystkim w szczegółach. A te szczegóły, Państwo doskonale wiecie, no nie są radosne. Są to smutne fakty ludobójstwa dokonanego na Polakach. Proszę Państwa, tak się składa, że ksiądz Adam dzisiaj pięknie odprawił homilię. Pan starosta odniósł się do wielu faktów, zdarzeń. Ja chciałbym przejść do naszej codzienności. Chciałbym serdecznie podziękować panu prezesowi i jego współpracownikom za ten okres, który miałem sposobność z Państwem uczestniczyć w różnych uroczystościach i wspólnie podejmować działania na rzecz Sybiraków. I chcę Państwa również poinformować, że mamy bardzo dobrą informację dla Pana Prezesa, dla Państwa. Jedna z naszych szkół, to jest zespół szkół w Rakoszycach, podjął uchwałę o nadaniu imienia szkole zesłańców Sybiru. I dzisiaj chciałbym Państwa już zaprosić na wrzesień, odsłonięcie tablicy i uhonorowanie Państwa historii tej, którą żeście przeżyli. To myślę, że będzie bardzo wspaniała uroczystość i jedyna chyba na terenie naszego powiatu instytucja publiczna, jakaś szkoła będzie nosiła to imię. Chcę Państwu powiedzieć, że ogromna zasługa w tym jest oczywiście pani dyrektor, całego grona pedagogicznego i mieszkanki Rakoszyc, też Sybiraczki, ale pana prezesa tutaj stojącego. Pan prezes już od ponad 2 lat ze mną o tym rozmawia. Powiem Państwu uczciwie, chętnych wielu instytucji nie było. Zesłańcy, Sybir, no nie kojarzy się z radością ani z wielkimi, ciepłymi, że tak powiem, zdarzeniami. To jest trudny okres i trudna historia. Dlatego jestem niezmiernie wdzięczny za to, że doprowadziliśmy, panie prezesie, wspólnie do tego, że jedna ze szkół będzie nosiła właśnie imię zesłańców Sybiru.